Witajcie!
Dajcie.
Ałtaj, Mongolia.
No i Park Narodowy przy granicy z Chinami. Za tymi wzgórzami jest Chiny. Już Chiny.
A tam Rosja.
Tak, czyli Ukok.
Jedno z najbardziej silnych miejsc na świecie, na które jeszcze nie dostaliśmy zaproszenia. To znaczy w tym roku było, ale administratorzy przyblokowali. 2 miesiące wcześniej trzeba złożyć podanie o zgodę na wjazd na strefę przygraniczną Rosji.
Dziś druga połowa sierpnia, słoneczko, cieplutko.
My na 200.
Chociaż było tutaj jeden dzień deszczu i było 10 stopni. No i po tych upałach w Kazachstanie, no to wiecie, ja to tak, no, ale to już inna sprawa.
A ja dobrze znoszę te zmiany pogody. Choć ta rzeźkość mi dużo bardziej odpowiada. Tutaj nawet uciekałam ze słoneczka, jak leżałam. Wjechaliśmy do parku, kochani. I na początku taka miałam krzywa troszkę, że a tam te dróżki poza parkiem były ładniejsze. I w pewnym momencie, kochani, no na niebie żeśmy wam opowiadali, ale w pewnym momencie zobaczyliśmy taki zachód słońca, jakiego chyba, no nie wiem, czy w życiu nie widziałam, ale jeden z tych takich, tych numer 1.
To jest spektakularny.
Po prostu miejsce powiedziało: słuchaj, słuchaj, nie marudź tu, dziecinko.
A jeszcze ją przywitały wielbłądy, stado wielbłądów, z którymi się fotografowała później.
I nie krzycz tu, dziecinko, tu jest po prostu pięknie. No i naprawdę było pięknie. Zachód słońca był naprawdę iście spektakularny. Choć na drugi dzień był czerwony zachód słońca i na drugi dzień przyszło troszkę, był właśnie taki deszczowy dzień. Ale mimo wszystko jesteśmy na ponad 2000, oscylujemy tak 2, 2,5.
Teraz się zerwał taki wiaterek, ale przez ostatnie 1,5 czy 2 dni nie było wiatru i była tu taka cisza. Słuchajcie, jak jakiś jedzie motorek albo jakiś terenówka, to gdzieś daleko, daleko, zanim ją jeszcze zobaczymy, to ją słyszymy. To jest taka cisza z kategorii tych takich bezruchów absolutnych.
Tak. Mimo że tu są jurteczki gdzieś tam, ale daleko. I właśnie
Po drugiej stronie na brzegu widać, jak się przyjrzycie, takie białe punkciki.
może dzięki tym jurteczkom właśnie możemy tu jeździć, bo normalnie na całym świecie w tym takim, gdzie nie ma koczowników, albo by no po prostu było tak troszkę strasznie jeździć, zagłębiać się setki kilometrów w dzicz.
A tutaj po prostu się jest wśród ludzi, kochani, w dziczy wśród ludzi, no po prostu bajka. Za to chyba kocham Mongolię, za to, że bardzo mało jest przestrzeni, w których nie ma stad i nie ma ludzi, a tam, gdzie są stada i ludzie, tam jest bezpiecznie.
Dokładnie. I tak tu też jest, mimo że to jest park narodowy, jest to jednak wielkie pastwisko. Chodzą tutaj wielbłądy, konie, kaszmirki i owce.
Kozy i krowy.
No i wszystko jest, słuchajcie, tak o tej porze roku wyjedzone. Jak widzicie, jest to taki golfowy trawniczek. Jakby ktoś <laughs> jechał do Mongolii, a jest pasjonatem golfa, to naprawdę nawet uderzenie tak na kilkaset metrów, to tą piłeczkę będzie widać, gdzie ona leży.
I to nie jest to, że to jest step, to jest po prostu wyżarte.
Tak. Na pewno Mongolia będzie przepiękna na wiosnę, kiedy ta trawa i te kwiaty, wszystko uderzy w przyrost. No teraz to jest taka niestety wygryziona łąka.
Ale i tak, po prostu energetycznie, dla mnie jest to chyba jedno z najpiękniejszych miejsc Mongolii. Ono łączy w sobie i cudną energetykę z tym, co dla wzroku, co nie zdarza się często. Bo zazwyczaj, jak ja to mówię, to co dla wzroku jest jedno, a te miejsca, które są silne energetycznie, to jest jakby drugie. Tak jak powiedzmy Norwegia, Finlandia. A tutaj jest wash and go. Wash and go, może Gobi jest silniejsza, jest inna, jest bardziej taka leksza, energetyczna. Natomiast tu jest taki wash and go. Tutaj jest szerokość tych dolin, ale taka nie za szeroka, choć są bardzo szerokie doliny. I ta energia, gdzie właśnie człowiek może łączyć się z tą przestrzenią kosmosu, gdzie pobiera te informacje od swoich boskich nauczycieli. Tutaj do nas przychodzili nauczyciele z Chin. W sumie jesteśmy przy granicy z Chinami. I przede wszystkim do Bartka tu przyszło, żeby wprowadzał te chińskie rzeczy na ziemię, po to przyszedł. I to wszystko gdzieś się otwiera, ta przestrzeń tu zaczyna tańczyć, pokazywać nas samych, czasami w sposób brutalny.
Tak, wypływają programy takie z głębiny.
Ale
Niektóre zawierają w sobie bardzo takie intensywne emocje, bardzo, bardzo silne emocje i to jest wyrzucone tu na zewnątrz. No, tak działają te przestrzenie. Oczywiście można to przystopować, można zrobić imprezkę, można napić się alkoholu, zjeść dużo różnych rzeczy i to nie wypłynie. Natomiast jeżeli się, powiedzmy, umiarkowanie je, zwróci na to uwagę, to to wypłynie.
i jeszcze chcę, żeby to wypłynęło, gdyż przede wszystkim moim celem jest wypływanie i czyszczenie tego i otwieranie się na bardziej czyste energie.
O właśnie, tutaj leci nasz przyjaciel.
O, są tu takie podglądacze. To jest
Drony miejscowe, takie drony malutkie, no nie malutkie. 2 metry mają rozpiętość skrzydeł.
jakiś, no może nie 2 metry, te egzemplarze są trochę mniejsze, może tak z półtora, ale generalnie to gdzieś nie oznaczyliśmy, jaki to jest orzeł, ale to jest najprawdopodobniej orzeł. Jest tu ich całkiem sporo i one przelatują kilka razy czy kilkanaście razy nad takim obozowiskiem jak nasze, tak, dziennie, i patrzą, czy czegoś nie wyrzuciliśmy.
Dziennie, dziennie. Mięsa oczywiście.
Tam panowie, poznaliśmy takich Rosjan, oni jedli mięso, ryby, to im wrzucali resztki, no to był spektakl fotograficzny również.
No nie do końca fotograficzny, ale pooglądaliśmy sobie.
Z bliska, tak z 4 metrów, po prostu takie wielkie ptaki.
Ale słuchajcie, no właśnie, dlaczego je karmić? Mają dość dziczyzny. Kochani, oni są sprzątaczami. Tutaj, w tych dzikich przestrzeniach, chodzi o to, żeby jak najmniej tych odpadków gniło. No bo tu nie ma kurwa kompostu, nie ma śmietniska. Tu nikt o to nie zadba, tu przyroda sama o to zadba i mądrość tych ludzi. Mądrość, no bo nawet nie mądrość, zwykły lęk, że jak to będzie gniło, to będą choroby, będzie dżuma i inne dziadostwo.
No bo będzie.
Bo będzie i co? I tego nie chcą. Więc te ptaki są sprzymierzeńcami. One po prostu są taką kompostownią. One biorą i czyszczą to wszystko. I w momencie, kiedy właśnie w całej Mongolii tak jest, się przyjeżdża, nigdy nie wiedzieliśmy dlaczego, dopiero tu mnie olśniło. Robią. Zawsze przylatują, metr dwa nad obozowiskiem, kontrola, dali coś, nie dali. Tutaj są takie przeloty, no co, tak fajnie wyglądają i nic nie dają.
<laughs> No, resztki arbuza, nie?
Słuchajcie, jako...
Ale to
To nawet krowy nie chciały. Słuchajcie, jeżeli macie jakiś pomysł, co niemięsnego mogą jeść, to bardzo chętnie skorzystamy. Już myślałam o chipsach o zapachu
bekonu.
bekonu, no ale to chyba będą za lekkie dla nich, żeby je znęcić do jakiegoś bliższego kontaktu, który tutaj po prostu jest normalny. I to nie jest to, że ja będę karmiła dzikie zwierzę, tylko on jest członkiem tutejszej społeczności. On jest kompostownią. On jest czymś, co czyści z resztek. To jest ta mądrość przyrody, którą ludzie miasta zatracili kompletnie. I dlatego, tak jak w Bielsku, tak ten kompost często śmierdział, nie wiem jak dalej. I przecież to i w całej Polsce jedzie się, przez całą Europę się jedzie i czuje się, ja już mam wyczulony nos i w obrzeżach miast cuchną kompostownie.
W obrzeżach miast, jak cuchnie. Kompostownie, śmietniki.
A tutaj wszystko jest zjadane. Jaka ekologia? I co my wiemy o ekologii? Trzeba przyjechać tu, zobaczyć, czym jest naprawdę ekologia i jak bardzo żeśmy odeszli. Słuchajcie, żyjemy w tym samych czasach, co ci ludzie, a oni są ekologiczni, a o tym nie gadają i nie pierdolą. Nie robią takich banerów ekologicznych i nie zarabiają takiej kasy. Oni po prostu tak żyją. A my co?
Tak, dokładnie.
Musimy mieć dopiero biznes, który pchnie ekologię, nazwie coś, zarobi.
Bo to się musi opłacać.
Tak, bo jeżeli się coś nie opłaca, to nie ma ekologii, nie ma niczego. No zobaczcie, bądźcie, patrzcie tymi oczami i zobaczcie, że teraz ekologia się opłaca. Ale dobra, kochani, bo będę znowu tutaj mówić o tym, co jest i narzekać na was.
I narzekać. A jeszcze chciałem tutaj dodać, że miejsce to jest właśnie na styku niedaleko Kazachstanu, Rosji, Chin i Mongolii. Na granicy z Chinami są parki narodowe, jesteśmy w jednym z nich. I naprawdę byliśmy już raz w Mongolii, byliśmy 4 lata temu, przejechaliśmy większość Mongolii, 3 miesiące byliśmy. I tutaj jest taka kwintesencja, jeżeli ktoś nie ma czasu albo nie chce jechać przez całą Mongolię, bo to jest 2000 kilometrów albo więcej, to naprawdę wystarczy tutaj przyjechać w Ałtaj i można tu zobaczyć tą prawdziwą Mongolię.
Cześć, chodź tu. Bez gobi może, bez gobi.
No bez Gobi, no ale naprawdę to jest i pod względem energetycznym, wibracyjnym, i pięknych plenerów, i Mongołów mieszkających w jurtach, i stada, i wielbłądy, i naprawdę no niemalże wszystko poza piaskami.
Tak, poza piaskami wszystko i jest to taka kwintesencja i energia też. I naprawdę, kochani, to jest taki nasz raj. Wyjeżdżamy z niego, bo czas w drogę dalej. Tak,
Bo my jedziemy przez tą całą Mongolię i żeby <laughs> przejechać na to drugie przejście graniczne, bo są tylko dwa, właśnie tu na Ałtaju, drugi jest koło Bajkału.
dla obcokrajowców.
Dla obcokrajowców, bo Rosjanie i Mongołowie mają ich więcej, no ale tak zwykle bywa. Musimy przejechać przez całą niemalże Mongolię, więc
No nie całą, 2/3.
nie możemy tutaj siedzieć 2 tygodnie, no chociaż ponoć już asfaltu położyli do Ulan Bator bardzo dużo.
No, a w Ulan Bator można wizę przedłużyć, więc na pewno to będziemy robić. Ale kochani, więc wszystkiego dobrego z tego naszego raju i naprawdę uczcie się ekologii od tych, którzy o niej nie mówią. Moja mama nauczycielka zawsze mówiła, Że to ona uczyła no 20-30 lat temu i mówiła, że ten naprawdę biedny nigdy nie przyjdzie prosić o pomoc i nigdy nie powie, że jest biedny. Zawsze ten, co najbardziej krzyczy, to on tylko chce. I tak samo jest z naszą ekologią i z tym naszym pięknym światem, i z tym naszym wegetarianizmem, i z tym wszystkim. Kochani, ja w Mongolii się uczę naprawdę tego, że chyba jedzenie mięsa jest dużo lepsze
Bardziej ekologiczne.
niż roślin. Mimo że ja nie mam zamiaru mięsa jeść, naturalnie, ja nie mam zamiaru mięsa jeść, bo ja go nie lubię, nie smakuje mi, nie mam ochoty zabijać, nie, w ogóle to nie moja droga.
Tylko hodowane tak naturalnie.
Ale patrząc na to wszystko, tutaj się czuję jak w raju.
Pasterstwo
A czy na polu uprawnym czujecie się jak w raju?
Pasterstwo jest bardziej ekologiczne niż uprawy rolnicze, te klasyczne, które mamy w Polsce.
No zobaczcie zresztą, jak czujecie się na pastwisku, a jak czujecie na polu uprawnym. Pa, pa!